Dobry bobry widzowie, chcecie wiedzieć, jak w dosłownie chwilę zdobyć 100 diamentów w 99 nocy w lesie? Dzisiaj wam to pokażę. Zrobiłem nowe konto, na którym nic nie mam i muszę w godzinę wbić 100 diamentów. Nie wiem, czy to możliwe, ale dzisiaj to zrobimy. I wy zostawcie suba i łapkę w górę z dzwoneczkiem, jeżeli wierzycie, że dam radę. I do tego zadania <laughs> użyjemy daily questów. I tutaj widzowie, co? Zjedz świetliki tu jest! Czemu mam zjeść świetliki? Zrobimy to zadanie, zjemy świetliki. Zjedz żeberka. W sumie w miarę łatwe zadanie. I do tego wykorzystamy jeszcze, widzowie, te odznaki, które dadzą nam naprawdę dużo diamentów. I możecie się spytać, skąd mam 15 diamentów, bo właśnie przed chwilą użyłem kod AfterParty. <laughs> Źle go napisałem, ale trudno. I ten kod daje darmowe 15 diamentów, widzowie. Spoko. Teraz lecimy wbijać kolejną resztę. Ale widzowie, to nie będzie takie łatwe, bo żeby zdobyć pozostałe 85 diamentów i to w godzinę, to jest naprawdę nie lada wyzwanie. <laughs> Dodajemy do ogniska i uwaga, wow, drugi level. Na początek zaczniemy robić odznaki. I na przykład mam odznakę zbierz kwiatki i tam kup od wróżki, więc to zrobimy na pewno. I teraz dodajemy węgiel i trzeci level, wow! I patrzcie, dostałem już osiągnięcie tutaj na dole, ponieważ widzowie, dostaję też diamenty, jakby dostanę też odznakę za wbicie trzeci level ogniska. Mamy już drugi dzień i wiecie, co ja robiłem przez całą noc? <laughs> Zbierałem kwiatki jak dziewczynka, ale nie jestem chyba. I jeszcze widzowie, idziemy do handlarza i patrzcie, dobrą torbę bierzemy, jest! Oh yeah! I łożysz ty, patrzcie na to. Teraz włócznia, czyli najważniejsza teraz rzecz, ponieważ <laughs> nie mam żadnej klasy na tym koncie. Jest jeszcze zadanie, widzowie, na diamenty, że mam przez 99 nocy w lesie nie jeść, być wegetarianinem, czyli nie jeść mięsa, ale a ja to zrobię i tak zjem. Patrzcie, tu jest pierwszy kidosek, ponieważ jest też zadanie na diamenty, żeby uratować chyba wszystkie dzieci, coś takiego, więc muszę dać radę. Ej, ale oni są słabi. A, nie żartowałem! O, jednak nie, dobra, jednak są słabi. Więc pierwsze dziecko uratowaliśmy. Oh yeah, chodź tutaj mały, mamy cię. Dobra, i mamy pierwsze dziecko. O Jezu, rzuciłem go do ogniska. <laughs> Znalazłem wróżkę, wow. I teraz robimy zadanie, kupujemy od niej na przykład chili i uwaga, mamy zadanie zrobione, zobaczcie, nawet dostaliśmy odznakę. Wow, zobaczcie, drugie dziecko. O nie, to już będzie ciężkie. O. Ej, dobra, daję radę w sumie. <laughs> Te wilki jednak nie są takie dobre. O nie, a, biją mnie, a, łożysz ty, Jezus Maria. O nie, dobra. Ej, zginę, serio. A nie, <laughs> jednak przeżyłem, ale serio, to było mega ciężkie. Ale spoko, mamy drugie dziecko. Nawet nie musiałem użyć pistoletu. Drugie dziecko jest już w bazie. I teraz widzę, stworzymy sobie łóżko, stworzymy sobie mapę, stworzymy sobie... A, nie mogę tego. Spoko, będziemy mieć mapę i łóżko, ponieważ widzowie, jak nie wiecie, na 50 dniu dostaje się 2 diamenty, a na 99 3, czyli 5 diamentów przez całe 99 nocy. Ożeż ty, widzowie, mityczna skrzynia! Tak! Oje, proszę nie tarcza. <gasps> Kunaj, co?
O! Dziś jestem atakowany. A jak wy, widzowie, może nie wiecie, to atakowanie, obronienie się przed atakowaniem kultystów, widzowie, też jest w zadaniu za diamenty. O nie, jest jeleń. O, idą! A jak z nimi wygramy, widzowie, to ja będę miał kolejne diamenty. Okej, jeden leży. Dawaj, dawaj. Jest! Ej, dostałem znowu osiągnięcie, czyli zrobiliśmy odznakę kolejną. Yeah! I ten klejnot, który wypadł, też będzie nam potrzebny do zadania, żeby zabić, widzowie, króla kultystów. I on też jest odznaką. Sprawdzamy, bo widzowie, może będę miał szósty poziom. O nie, jednak nie. Uwaga, chyba teraz powinien być szósty poziom i... Jest, mamy to! Jeszcze mamy beczkę całą. Nice, widzowie, zrobiliśmy kolejną odznakę. I żebym zdobył kolejną odznakę na diamenty, muszę przejść całego Strongholda. A ja nie mam żadnej klasy i jestem po prostu nubkiem. Ale dobra, spróbujmy. A, siema! O nie, to będzie ciężkie. Okej, pierwsze piętro udało mi się przejść, widzowie, ale drugie to już jest nie lada wyzwanie. I tutaj trzeba po prostu użyć taktyczki. Ej, dobra, ona dalej działa. Czyli normalnie po prostu nie wychylamy się, tylko samą broń. I patrzcie, <laughs> niszczę ich jak nubeczki. Wow, ale to było szybkie, widzowie, nie wierzę. Po prostu niewiarygodne. I teraz, o nie. A, idzie! I udało się! Jej, mamy kolejną odznakę! I od razu, widzowie, 5 diamentów darmowych. Wow, patrzcie! Jest diament, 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 diament! I już mamy 20. I jeszcze w lobby mamy do odebrania. Proszę z mitycznej skrzyni! <gasps> Co piła? Tak, to się przyda mega, widzowie, na ulepszenie craftingu. Tam też jest dużo odznak. Szybko uratujmy pozostałe dzieci, bo szybciej nawet dni mijały. Ja mam 2 IQ. <laughs> To szybciej przejdziemy grę i więcej diamentów. Aj, wiecie, widzowie, ten mały fiortenek nie myśli. Tutaj już są niedźwiedzie, więc ja bym po prostu już tak nie ryzykował. Ej, czy on tu wejdzie? A, on tu wchodzi! Okej, jakoś daje radę. Na przykład kunajami, patrzcie, pyk, pyk, pyk i jest, mamy! Oh yeah, żółty klucz i mamy trzecie dziecko. Ej, łatwo w sumie. Łożesz ty, widzowie, nie uwierzycie, co jeszcze znalazłem. Tutaj są dwa darmowe diamenty za tajny kod, który, no, pokażę widzom, którzy oglądają do końca w sumie, więc jak oglądasz to teraz, to widzu, pokażę ci. <laughs> Ej, ale napiszcie w komentarzu, widzowie, co dostaliście na Mikołajki, na przykład, jeżeli coś dostaliście. Teraz po prostu zarzucamy sobie wędkę, piszemy jaj fishing i uwaga, dwa diamenty, widzicie? Taki po prostu fajny pstryczek. O nie, ej, a jeleń! Porąbało cię! O, zobaczcie! Ostatnie dziecko! Mówię po cichu, w sumie nie wiem, po co mówię po cichu, ale po prostu ja się zawsze boję tego dziecka i to tak mega, bo ile to jest... Ała! Jak oni mnie walnęli? Ej, no niedźwiedź mnie A, co to? Ej, co? Jakimś dziwnym trapem zginąłem. <laughs> Nawet nie wiem serio, co się stało, ale zobaczmy, ile mamy gemów. Pyk, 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 ok. I ej, prawie 50, spoko. <laughs> Musimy jeszcze i tak zagrać. No minęło już z pół godziny niestety, ale no nie wiem, czy nam się uda. Zrobimy teraz te wszystkie zadania na te wszystkie noce aż do 100. Zrobimy jeszcze tutaj jakieś zadania i może się uda. Przy okazji otworzyła się twierdza i zdobyłem kolejne 5 diamentów, zobaczcie. Już mamy 50, czyli połowę. Dobra, próbuję jeszcze raz, ale tym razem nie ma deszczu, a ja mam 7 bandaży. Dobra, bijemy. O nie, tu jest jeszcze normalnie niedźwiedź, ile ich tu jest? Dobra, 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 a masz, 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 masz. Okej, leży. Kolejny leży.
<laughs> Haha, łatwo z wami. O nie, o nie, lepiej nie wkurzać wilka, znaczy dzika, znaczy niedźwiedzia. A, akurat mi się prawie wszystkie kunaje skończyły. Ale dobra, mamy dziecko. I ostatnie dziecko jest nasze. Jeszcze, o, jakaś dziewczynka. Znowu mnie atakują kultyści. Ile ich tu jest w ogóle? Co jest? Jeżeli ich pokonam, to mogę iść na bossa kultystów, czyli na ich szefa. I wtedy dostaniemy kolejną odznakę, więc <laughs> ja muszę to zrobić. A masz, a masz. Jest, mamy w sam raz 4 klejnoty, zobaczcie. I 4. Dostaliśmy osiągnięcie za uratowanie wszystkich dzieci, jej! Mamy bossa i tu zrobimy bossa i dostaniemy taką odznakę, co daje mega dużo diamentów. Pyk, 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 pyk. I bossik będzie teraz. O ja, ale to jest piękne. O, ale to jest piękne, widzowie, zobaczcie. A! Jezu! O nie, straciłem pół życia. Dobra, chyba dam radę, patrzcie, idzie na luzie i mam tą kosę, którą dostałem, więc mega spoko. I patrzcie, ej, w sumie jest słaby. <laughs> W sensie jak mnie nie bije. Uwaga. I pyk, mamy odznakę. Ożeż ty! Ożeż ty! Ożeż ty! Ej, czemu nie działa na niego lampka? O Jezu, jednak działa. Goni mnie jeleń, ja jestem daleko bazy. A jednak jestem w bazie. O, i dostałem, widzowie, 2 diamenty za 50 dzień. Nie, nie widzieliście, ale jak widzicie, pokazują mi się diamenty. I normalnie dostałem 2 diamenty za 50 dzień i dostaję się jeszcze 3 za 99. Więc normalnie w każdej rundzie można 5 diamentów, tak wiecie, co za 100 nocy zdobywać. To jest mega mocne. I teraz muszę zrobić moje pierwsze zadanie dzienne, które daje nam 5 gemów, <laughs> czyli właśnie ulepszyć wędkę na drugi level. To powinno być w miarę łatwe, tak mi się wydaje. A, oła! Niestety, widzowie, minęła już godzina, ale zobaczmy, ile zrobiliśmy jeszcze tych zadań. Uwaga, odbieramy, odbieramy, odbieramy. Ej, dużo! Ej, mega dużo! Patrzcie, prawie 90 gemów. No, prawie 100. Normalnie, gdybym zrobił jeszcze te zadania z daily, no to bym na pewno dał radę. No, ale niestety nie zdążyłem, więc w sumie w godzinę da się zdobyć na nowym koncie 100 diamentów. A ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już o 16 pojutrze. Dziękuję bardzo wam, pa pa!